Są takie miejsca w Warszawie, w których czas zwalnia, gdzie zamiast gwaru miasta słychać śpiew ptaków i szum drzew. Cześć, ja nazywam się Piotr Borowski i zapraszam Was na prezentację tego wyjątkowego domu na Boernerowie w najbardziej zielonej części Bemowa. Boernerowo to wyjątkowy projekt urbanistyczny miasta ogrodu, zaplanowany z myślą o ludziach, którzy chcieli żyć blisko natury, a jednocześnie być częścią nowoczesnej Warszawy. Ten dom powstał dla rodziny, z myślą o porankach z kawą w ogrodzie i długich, spokojnych wieczorach przy kominku w salonie. W środku jasne, ciepłe wnętrza, zaprojektowane przez architekta z dbałością o detale. Dom, do którego po prostu chcesz wracać. Ogród, który staje się częścią domu. Latem druga strefa życia. Jesienią miejsce na herbatę i ciepły koc. Marzysz, aby zostać nowym mieszkańcem Boernerowa? Zapraszam Cię na prezentację tego wyjątkowego domu.